Jesteśmy już po wielkim otwarciu. Odbyło się losowanie nagród oraz firma Parus ufundowała dwie główne nagrody dla osób, które tego dnia zrobiły największe zakupy właśnie produktów Parus. I tak, mam dwie nagrody do rozdania. Pani Paulina otrzymuje tę oto wspaniałą sukienkę Victoria Shirt z siateczki. Zapraszamy Panią Paulinę tutaj do nas po odbiór. Natomiast pani Julia otrzymuje koszulę Justin Shirt z najnowszej kolekcji. Taką wspaniałą. Natomiast wylosowaliśmy z kuli z nagrodami jeszcze dziesięć takich nagród niespodzianek i te nagrody lecą do Katarzyny, Andrzeja, Iwony, Nicole, Aleksandry, Agnieszki, Walentyny, Grzegorza, Andrzeja i Małgosi. Gratuluję Wam serdecznie i zapraszam Was po odbiór wspaniałych nagród.